Witam wszystkich w odcinku z mojego punktu widzenia. Jak wiecie, zawsze staram się pokazać Wam, jak skutecznie trenować, jak rozwijać się w procesie treningowym i przede wszystkim, co należy wiedzieć, żeby ta wiedza pomogła nam być coraz, coraz to lepszym, żeby nie tracić czas w procesie treningowym na trening, który praktycznie nie ma żadnego znaczenia dla naszego rozwoju. Więc najważniejsze jest to, aby robić odpowiednią ilość treningów z odpowiednią intensywnością, aby odpowiednio cały czas dążyć do tego, co sobie założyliśmy. No i właśnie, w tym temacie dzisiaj moim gościem jest moja córka Nadia. Nadia, powiedz nam, czym się zajmujesz i ile masz lat?
Cześć przede wszystkim, nazywam się Nadia, tak jak już wspomniałaś. Za niedługo kończę 16 lat i gram w piłkę.
Nadia jest piłkarką, tak. Nadia gra w piłkę nożną i tutaj muszę Wam powiedzieć, ja jako mama nie zawsze było to dla mnie lekkie, w sensie lekka decyzja do przyjęcia mojej córki, że ona gra w piłkę nożną, bo zawsze uważałam, że to jest bardziej taka dyscyplina dla mężczyzn. Natomiast najważniejsze chyba jest to, żeby każdy trenował to, co kocha i żeby znalazł w tym swoją pasję, żeby się cały czas mógł w tym dobrze czuć, żeby się spełniał, realizował, ale również, żeby cały czas polepszał swoje wyniki. Dobra, Nadia, to teraz powiedz, co ostatnio się wydarzyło w tej twojej karierze, w tym twoim życiu sportowca?
2 dni temu skończyłam mój pierwszy Puchar Świata, w którym reprezentowałam PSG, Akademię Francji i zajęliśmy drugie miejsce ostatecznie. W finale niestety przegraliśmy z Kanadą wynikiem 2-1. No i wydaje mi się, że to było takie największe wydarzenie dotychczas w moim życiu. Było to niesamowite przeżycie, które na pewno z czasem chciałabym powtórzyć.
Okej, a powiedz, Nadia, ile razy w tygodniu trenowałaś? Jak się przygotowywałaś do tych zawodów, do tego turnieju?
Miałam zazwyczaj 2 bądź czasami 3 treningi, to zależy od dnia, ale zazwyczaj tak to miało, tak.
Dziennie. Dziennie. Mhm.
No i przede wszystkim były to oczywiście treningi na boisku, które dla mnie są najważniejsze, ponieważ to mnie buduje po prostu i to jest najważniejsze dla mnie, ale między innymi miałam też treningi właśnie indywidualne, którymi były treningi energetyczne oraz motoryczne, które w parze stworzyły świetne rezultaty, za które byłam bardzo właśnie chwalona na ostatnim pucharze. Trenowałam właśnie z trenerem Falińskim, Mateuszem, którego serdecznie pozdrawiam, motorycznie, a energetycznie trenowałam według planu właśnie mojej mamy.
Tak, według mojego planu, oczywiście, że tak. Nie było to łatwe, muszę Wam powiedzieć, że bycie mamą i próby bycia trenerem własnego dziecka jest naprawdę bardzo ciężkie. Czasami nie da się tego pogodzić. Natomiast ja zawsze mówię do Nadii, że to jest Twój wybór i ja plan robię, czy Ty go realizujesz, to naprawdę wszystko zależy od Ciebie, nic na siłę. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że Nadia naprawdę sobie świetnie radziła z treningiem energetycznym. I teraz jeszcze powiedz nam, Nadia, czy Ty wykonywałaś testy wydolnościowe przed pucharem?
Wykonywałam wiele testów wydolnościowych, były one zazwyczaj co miesiąc, dwa i pomiędzy tymi testami musiałam biegać oraz robić interwały, ale chciałam właśnie powiedzieć, że przyniosło to niesamowite rezultaty, które właśnie myślę, że pchały mnie do tego i sprawiły, że potrafiłam się wyróżnić na boisku, ponieważ od początku do końca meczu potrafiłam biegać szybko, no i długo. I myślę, że jak i te treningi energetyczne, jak i te treningi motoryczne wpłynęły na to niesamowicie.
Super. A teraz tak, co planujesz w najbliższym czasie? Co się wydarzyło takiego może na tych zawodach, co pomogło, czy dało coś takiego, że możesz przejść na wyższy poziom w swoim przygotowaniu w piłce nożnej?
Dzięki właśnie temu, że pokazałam się z dobrej strony na tym pucharze, zostałam zauważona przez skautów z Kanady, dzięki czemu dostałam propozycję, aby w lecie na wakacje właśnie pojechać do Kanady na 1,5 miesiąca, grać tam z nimi, z profesjonalnymi już piłkarkami na bardzo wysokim poziomie. Jest to dla mnie ogromne wyróżnienie i jestem bardzo wdzięczna właśnie za to, co się wydarzyło.
Ja również uważam, słuchajcie, że w sporcie ważne jest to takie, ja to zawsze nazywam, zresztą w książce też to opisuję, mojej tej właśnie fizjologii wysiłku z mojego punktu widzenia, ja używam takie sformułowanie step by step. Jest to coś, co zawsze siedzi w mojej głowie wtedy, kiedy rozmawiam z zawodnikami, czy w ogóle moja taka strategia w sporcie, żeby iść krok po kroku do przodu i wykorzystać każdy moment swojej kariery ku temu, aby właśnie przejść dalej, żeby się spiąć ten jeden stopień wyżej. I wydaje mi się tutaj u Nadii, że właśnie to zadziałało, ten taki schemat step by step, czyli przesuwanie się Kawałek po kawałeczku do przodu i to, co jeszcze jest najważniejsze, też co Nadii ciągle mówię, żeby brała z tego, co mogła najwięcej i wykorzystywała każdą chwilę swojego życia na boisku, czy nawet poza boiskiem, żeby właśnie przede wszystkim bawiła się tym, ale po drugie, żeby mogła wykorzystać jak najwięcej i wzięła jak najwięcej dla siebie. Okej, czyli jako tako pierwszy moment mamy tą Kanadę, a powiedz jeszcze, jaki jest Twój taki cel, wymarzony cel w sporcie, do czego Ty tak naprawdę dążysz?
No wiadomo, że moim celem jest granie profesjonalnie. Moim klubem, który od zawsze mi się marzył i jest po prostu marzeniem, aby wystąpić kiedyś z logiem PSG. Jest to klub, któremu zawsze kibicowałam i po prostu byłoby to niesamowite spełnienie marzeń, jakby któregoś dnia mi się udało i cały czas do tego dążę. No i przede wszystkim też dlatego byłam na tym pucharze, ponieważ bardzo właśnie walczyłam, przygotowywałam się do tego, aby wypaść jak najlepiej. I myślę, że to jest mój największy cel, aby właśnie reprezentować kiedyś PSG.
Tak jak mówisz, zaprezentowałaś się z najlepszej swojej strony, więc tak jak też mówiłaś, zostałaś zauważona i ja sobie tak myślę, że jeżeli faktycznie będziesz się dalej przygotowywała w ten sam sposób, jeszcze będziesz miała możliwość trenować z bardzo dobrymi piłkarkami, to faktycznie być może ten cel jest taki do realizacji, myślę, że w najbliższym czasie, czego ja życzę oczywiście z całego serca. No i tak na koniec, Nadia, przyznaj nam się, czy ty przeczytałaś tą książkę i czy ona ci cokolwiek ewentualnie dała oczywiście.
Przeczytałam. Przeczytałam, nawet dwa razy przeczytałam. Notowałam sobie, jest tam miejsce na notatki właśnie, notowałam sobie wszystko, wyciągałam wnioski. Pomogło mi to zrozumieć mój organizm i myślę, że każdy sportowiec, który chciałby coś osiągnąć, powinien przeczytać tą książkę, aby zrozumieć siebie, zrozumieć swoje potrzeby. I po prostu znalazłam w tej książce wiele takich rzeczy, które powinnam poprawić, które mam wrażenie, że pchnęły mnie do przodu. Zauważyłam błędy, które wcześniej popełniałam i po prostu jest to też napisane prostym językiem, więc wydaje mi się, że każdy jest w stanie ją zrozumieć. No i tyle, no.
<laughs> Ja tylko Wam powiem, że ja absolutnie Nadię nie zmuszałam do czytania książki, tylko że Nadia mnie zna od lat i wie, przez co przeszłam w sporcie, na pewno wie, jakie mam doświadczenie w sporcie i też na pewno poniekąd chyba wiedziałaś o tym, że jeżeli to przeczytasz, to jest to pierwszy krok do sukcesu.
Wiedziałam, że się nie zawiodę i tak jak właśnie myślałam, tak było. Nie zawiodłam się.
No i proszę bardzo, moja córka się na mnie nie zawiodła, więc również polecam wszystkim Fizjologię wysiłku z mojego punktu widzenia, dlatego polecam, bo wiem, że jest to step by step w sporcie i jest to jeden z tych kroków, który naprawdę może Was pchnąć ku temu, żeby dojść do tych swoich wymarzonych wyników. Nadia powoli do tego dochodzi. Cokolwiek miałoby się w tej przyszłości wydarzyć, ja jestem jej najwierniejszym kibicem i będę mocno za nią ściskać kciuki, będę przy niej, ale wydaje mi się, że każdy z Was, każdy, kto jest w sporcie, również może sięgać po swoje marzenia i również może być cały czas lepszą wersją samego siebie. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do śledzenia mnie na moich odcinkach właśnie z mojego punktu widzenia, jak zwykle. Do widzenia.